Witam Was serdecznie. Tak jak Grzesiu obiecał, specjalnie dla Was, dla subskrybentów kanału GTP oraz TIGLab, przygotowaliśmy takie zestawy oparte na Spartusach do spawania wydechów. Takie naprawdę konkretne zestawy. Dlaczego na Spartusach? No dlatego, że Grzesiek sam już ma chyba z 7 lat Spartusa, niedawno kupił kolejnego. Działa to bez zarzutu i tak samo my polecamy również Spartusa, bo tu mamy modele, które po prostu są już wiele lat na rynku, nie są zmieniane co chwilę, tylko są dopracowane, konkretne maszyny i no i niezawodne, można tak powiedzieć, na ich temat. Jakie są różnice w tych czterech zestawach? Są dwa zestawy AC i dwa zestawy DC, z czego 210 to jest taka flagowa maszyna, która po prostu już jest około, tak jak powiedziałem, 7-8 lat na rynku i ona ma w środku elektronikę, jonizator z modelu 220, także bardzo dobry model, chwalony i ceniony na rynku. Wersja 208, troszeczkę taka wersja tańsza, ona też ma dobry jonizator, ale nie już taki precyzyjny jak w 210, ale spokojnie da się tym bezproblemowo spawać, bo naprawdę spawarka jest ceniona również od kilku lat, odkąd weszła ta tańsza wersja. Wersja 205 DC to już jest taki król instalacji, jeśli chodzi o spawanie, bo to bardzo dużo tego sprzętu kupują instalatorzy na rury głównie. I ona ma również możliwość sterowania pedałem z płynną regulacją, bo ma tutaj takie gniazdo multifunkcyjne. No i tańsza opcja, taka jakby sama maszyna, tylko że ona jest, nie ma tej płyty tak bardziej rozbudowanej, ma tylko włącz, wyłącz opcję, no i ten pedał ewentualnie on-off. I jaka jest różnica? Taka konkretna. 205 i 210 ma mega, mega lepszy jonizator. To nie da się ukryć. I 208, 203, taka do średniego przemysłu topowa maszyna. Całą gamę zestawów GTP otwieramy zgodnie z zaprojektowanym Grzesiem palnikiem GTP Custom z wymiennymi główkami, który zawiera dyszę GTP 18, ProCup Exhaust 14 i ProCup Exhaust 16. To są specjalne filtry Zrobione, które powodują, że zużycie gazu jest dużo niższe, no i ta poduszka gazowa dłużej się utrzymuje na powierzchni materiału. Podstawka magnetyczna, która nam zabezpieczy uchwyt przed upadkiem. Ona jest w każdym zestawie. Do każdej maszyny dodajemy szybko złączki do gazu, żebyście mieli wszystko fajnie spięte. No i boksa z częściami, z soczewkami. Mikrowyłącznik do uchwytu wypinany. I także zobaczcie, jak to wygląda. Jest to naprawdę małe, zgrabne. Skok płytki no jest nie do wiary. To jest w ogóle najnowsza nasza płytka, też również naszej produkcji. Także tutaj posłuchajcie nawet, jak to precyzyjnie działa. No i tutaj się możecie dopasować do każdej pozycji spawania. W ogóle palnik no jest petarda. Zobaczcie, ja nie mam jakiejś mega wielkiej ręki, no ale palniczek jest mikro, naprawdę malusieńki. No i jeszcze ma możliwość wypinania tych główek, które możecie sobie tam ewentualnie w dodatkowych opcjach na suwakach powybierać główki palnika, czy pododawać sterowniki nożne z regulacją tą płynną, czy bez regulacji, w zależności od modelu spawarki.